Aktualności poprowadzi Wioletta Grabowska.
Dzień dobry Państwu. Walka ze starymi kopciuchami trwa. Od nowego roku obowiązują nowe zasady. W aktualnościach także o niepokojących informacjach dotyczących stanu wód w rzekach. Sprawą zajmuje się Mariusz Studzienny. A oto co jeszcze w aktualnościach. Więcej za nieruchomości, daniny w górę.
Niezastosowanie tych najwyższych stawek skutkowałoby tym, że w budżecie miasta znalazłoby się półtora miliona złotych mniej, więc mówimy tutaj rzeczywiście o całkiem sporych środkach.
Energetyki na cenzurowanym.
Jest spora grupa pacjentów, która zgłasza się z objawami, które sugerowałyby, że ci pacjenci brali, no, pili dosyć sporo tych napojów energetyzujących.
Wszystko o chłodzie, wiedza na wyciągnięcie ręki.
Dzięki tym pokazom nauczyliśmy się, że nauka fizyki może być ciekawa.
To będzie przełomowy rok w walce ze smogiem. Kopciuchy zabronione w niemal połowie Polski. Zgodnie z uchwałą antysmogową z dwa tysiące siedemnastego roku wprowadzony został zakaz używania kotłów eksploatowanych od pięciu do dziesięciu lat od daty produkcji. Właściciele domów, którzy nadal będą wykorzystywać kotły na węgiel, mogą zapłacić dotkliwe kary. Adrian Kowalczyk.
Walka o czyste powietrze trwa. Półtora roku temu Wojciech Szczypka zamienił piec czwartej klasy na pompę ciepła. Dziś nie żałuje tej decyzji.
Jeżeli chodzi o wymianę na coś, co jest, można powiedzieć, dobre pod względem jakości powietrza, gaz jest, można powiedzieć, tak samo dobrym rozwiązaniem jak pompa ciepła. Natomiast kwestie emisji dwutlenku węgla, no tutaj już trudno pobić pompę ciepła. Jest ona najczystszym źródłem ciepła, jakie może być.
Z wymianą niektórych kotłów należy się pospieszyć. Od początku nowego roku w niemal połowie kraju zabronione są kopciuchy. Zgodnie z uchwałą antysmogową sprzed kilku lat w województwie śląskim nielegalne staje się używanie kotłów, które zostały wyprodukowane w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące dwunastego.
Te starsze już od dwóch lat są, są nielegalne. Natomiast no, teraz, teraz pojawił się ten zakaz, który eliminuje kolejną dużą partię Kotłów na paliwa stałe, pozaklasowych kotłów na paliwa stałe.
Właściciele domów, którzy nie dostosują się do nowych przepisów, mogą zapłacić kary nawet do pięciu tysięcy złotych. Podobnie jak przed rokiem, po wcześniejszym etapie wdrażania uchwały kontrole palenisk były liczne. W samym Rybniku było ich ponad tysiąc. Od listopada w regionie wpłynęło też blisko tysiąc sto pięćdziesiąt wniosków o dofinansowanie wymiany źródła ciepła w programie Czyste Powietrze.
Wystarczy spojrzeć na ostatni ranking najbardziej zanieczyszczonych miast Europy. Wśród stu najbardziej zanieczyszczonych miast dwadzieścia dziewięć to miasta Polski, w tym wiele niestety naszego województwa. Spośród dziesięciu najbardziej zanieczyszczonych miast siedem.
Szacuje się, że w regionie do wymiany jest od dwustu tysięcy do nawet pół miliona kotłów, w całym kraju zaś do trzech milionów kopciuchów o najgorszych parametrach. Od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku niemal nigdzie w Polsce nie będzie można używać pieców poniżej klasy piątej. Adrian Kowalczyk, Aktualności.
Policjanci zatrzymali dwóch mężczyzn, którzy zamówili kurs taksówką z czeskiego Cieszyna do Ustronia. Następnie, grożąc kierowcy nożem, ukradli auto. Obaj zostali tymczasowo aresztowani.
Kary do dwudziestu lat więzienia grożą dwóm sprawcom rozboju w Ustroniu. Przestępcy steroryzowali kierowcę taksówki za pomocą noża. Ukradli samochód warty trzydzieści pięć tysięcy złotych oraz inne przedmioty należące do pokrzywdzonego. Sprawcy w wieku dwudziestu czterech i dwudziestu ośmiu lat trafili już w ręce stróżów prawa, którzy zdołali także odzyskać skradziony pojazd. Jeden z mężczyzn odpowie jako recydywista. W przeszłości był już karany za rozbój i odsiadywał wyroki za przestępstwa przeciwko życiu, zdrowiu i mieniu. pięćdziesiąt trzy krzaki i prawie siedemset działek gotowej marihuany wpadło w ręce dąbrowskich kryminalnych. Zatrzymano dwóch mężczyzn, którzy zajmowali się nielegalną uprawą konopi indyjskich. Mieszkańcy Będzina w wieku czterdziestu i pięćdziesięciu lat trafili na trzy miesiące do aresztu. Grozi im do dziesięciu lat więzienia. Dodatkowo jeden z mężczyzn odpowie za nielegalne posiadanie rewolweru i pistoletu gazowego. Nocny pożar mieszkania w bloku przy ulicy Obrońców Westerplatte w Częstochowie. Ucierpiał jeden z lokatorów, który został zabrany do szpitala. Z mieszkań ewakuowano trzynaście osób. W akcji gaśniczej brały udział cztery zastępy Straży Pożarnej. Michał Boduch, Aktualności.
Stany ostrzegawcze, a nawet alarmowe mogą być przekroczone na niektórych rzekach w regionie. Najnowszy komunikat w tej sprawie przekazało Wojewódzkie Centrum Zarządzania Kryzysowego Wojewody Śląskiego. To efekt ostatnich opadów deszczu. Mariusz Studzienny jest przed urzędem. Mariuszu, czy mieszkańcy mogą mieć obawy w związku z komunikatami służb?
Na chwilę obecną takich obaw nie ma, ale trzeba być czujnym, śledzić komunikaty. Jest istotnie takie, taki komunikat z Centrum Zarządzania Kryzysowego Wojewody Śląskiego, że mogą być przekroczone stany ostrzegawcze, stany alarmowe. Zresztą taki stan alarmowy w tej chwili mamy przekroczony w jednym miejscu, na jednym wodoskadzie w rzece, na rzece Brynica, to przed zbiornikiem Kozłowa Góra. Tam bowiem jest w tej chwili powyżej dwustu centymetrów wody i o kilka centymetrów właśnie ten stan alarmowy jest przekroczony, natomiast za zbiornikiem, zbiornik przetrzymuje oczywiście tę wodę, ten zrzut później nie jest aż tak duży, żeby mógł zagrażać mieszkańcom. Rozmawiałem przed chwilą z wójtem Bobrowni, która uspokaja, zrzut jest niewielki, mieszkańcy gminy mogą spać spokojnie, aczkolwiek oczywiście czujność odpowiednich służb jest zachowana. Za tym zbiornikiem w tej chwili stan ostrzegawczy, ale takie stany ostrzegawcze również na kilku innych rzekach, o których to mówi Centrum Zarządzania Kryzysowego, Pszczynka, Przemsza i Gostynia. Tam w tej chwili te stany ostrzegawcze mogą być już osiągnięte. W dalszym ciągu obowiązuje jednak to ostrzeżenie przez najbliższych kilkanaście godzin. Niewiele mogą podnieść się stany tych wód, natomiast w godzinach jutrzejszych, popołudniowych już powinny wracać do norm.
A to był Mariusz Studzienny. Bardzo dziękuję za relację. Lokalne podatki w górę. Większość samorządów zdecydowała, aby podnieść opłaty za nieruchomości. Dotyczy to mieszkań, domów, ale także sklepów i marketów. W województwie śląskim są samorządy, które podniosły podatki do stawek maksymalnych, czyli o piętnaście procent. Są także nieliczne gminy, które pozostawiają daninę na niezmienionym poziomie.
Ta decyzja wynikała stąd, że prezydent i radni postanowili no, nie drenować budżetów domowych mieszkańców Dąbrowy Górniczej. Wiadomo, jaka jest sytuacja, inflacja cały czas jest, wszystko drożeje. Natomiast przynajmniej te stawki pozwolą płacić tyle, ile do tej pory.
Jak wyliczyły służby nasze, to jest księgowo-finansowe, niezastosowanie tych najwyższych stawek skutkowałoby tym, że w budżecie miasta znalazłoby się półtora miliona złotych mniej, więc mówimy tutaj rzeczywiście o całkiem sporych środkach.
Inflacja dotyka nie tylko mieszkańców, nie tylko wszystkich ludzi, ale też samorządy, które też ponoszą większe koszty związane z wydatkami usług komunalnych, więc samorządy rzeczywiście się ratują tym, żeby wzrost dochodów, możliwość ponoszenia tych kosztów, jakie są związane z samorządem.
Dzieci i młodzież nie kupią już napojów energetycznych. Nowelizacja ustawy o zdrowiu publicznym za łamanie prawa przewiduje karę grzywny. Przepisy wprowadzają zakaz sprzedaży napojów z dodatkiem tauryny i kofeiny osobom poniżej osiemnastego roku życia, między innymi na terenie szkół i placówek oświatowych. Marta Janota.
Przyspieszona akcja serca, bóle w klatce piersiowej, wzrost ciśnienia to objawy, które mogą wystąpić po wypiciu napoju energetycznego. Lekarka z wieloletnim doświadczeniem, szefowa szpitalnego oddziału ratunkowego dla najmłodszych, widziała je nieraz.
To są bóle głowy, zawroty głowy, to są, to są uczucia rozdrażnienia, to są uczucia czasami przytępienia, a to są też uczucia agresji. Potem te dzieci bywają agresywne.
Choć spożycie substancji zawartych w energetykach rzadko bywa przyczyną hospitalizacji, Czujne oko pediatry potrafi dostrzec niepokojące sygnały.
Napoje energetyczne, one są w tej chwili bardzo popularne, one były bardzo często spożywane przez dzieci. Jest spora grupa pacjentów, która zgłasza się z objawami, które sugerowałyby, że ci pacjenci brali, no, pili dosyć sporo tych napojów energetyzujących, które na szczęście od stycznia tego roku są już zakazane dla dzieci.
Oprócz zakazu sprzedaży napojów nieletnim wprowadzono absolutny zakaz obrotu nimi w automatach czy bufetach na terenie szkół i innych placówek edukacyjnych. Nowelizacja ustawy o zdrowiu publicznym wymusza także czytelne oznakowanie produktów i ich składu.
Za nieodpowiednie oznaczenie, importowanie takich produktów, produkowanie grozi kara grzywny nawet do dwustu tysięcy złotych. Natomiast za sprzedaż energetyków osobom poniżej osiemnastego roku życia sprzedawca musi się liczyć z karą dwóch tysięcy złotych grzywny, a także konfiskatą takich napojów.
Nad przestrzeganiem nowych przepisów będzie czuwał między innymi Sanepid.
Państwowa Inspekcja Sanitarna w ramach swoich kompetencji będzie dokonywała sprawdzenia tego typu obowiązków, czy one są wykonywane w trakcie rutynowych kontroli. Myślę, że również pokusimy się w ciągu roku o przeprowadzenie jakiejś takiej szerzej zakrojonej akcji na terenie województwa śląskiego, sprawdzenia, jaki skutek przynosi ta regulacja prawna.
Regulacja, która wobec narastających problemów zdrowotnych dzieci i młodzieży może być ważnym krokiem w stronę ich zdrowia. Marta Janota, Aktualności.
Drożej na autostradzie od połowy stycznia zniesione zostaną stawki preferencyjne za przejazd przez autostradę A cztery na odcinku Katowice-Kraków. Chodzi o obniżone cztery lata temu opłaty dla samochodów osobowych przy wykorzystaniu płatności automatycznych. Wkrótce kierowcy zapłacą przez aplikację tyle samo, co w przypadku płatności kartą lub gotówką na bramkach.
Podstawowym celem wprowadzenia preferencyjnej stawki w dwa tysiące dwudziestym roku było zachęcenie kierowców do korzystania z metod automatycznych płatności za przejazd autostradą, które pozwalają na skrócenie czasu przejazdu przez place poboru opłat. Obecnie płatności automatyczne stanowią od czterdziestu do pięćdziesięciu procent wszystkich transakcji, co powoduje, że preferencyjna stawka wprowadzona z myślą o niewielkiej początkowo grupie kierowców przestała mieć uzasadnienie.
Stawka za przejazd autostradą A cztery z wykorzystaniem płatności dla samochodów osobowych wyniesie od szesnastego stycznia piętnaście złotych na każdej z bramek. Zarządca drogi zaznacza, że obecnie zachętą do korzystania z płatności automatycznych ma pozostać płynność przejazdu przez punkty poboru opłat. Uwaga kierowcy, zmiana organizacji ruchu na ważnym węźle drogowym w Katowicach. Dziś wystartował kolejny etap remontu wiaduktu wzdłuż ulicy Jana Pawła drugiego, biegnącego nad drogową trasą średnicową. Obecnie wykonawca prowadzi prace zabezpieczające spód konstrukcji wiaduktu przed korozją.
W związku z remontem tymczasowo zmieniona została organizacja ruchu na ulicach Jana Pawła drugiego oraz Nikodema i Józefa Renców. Wiąże się to z wyłączeniem z ruchu części pasów drogowych. Prace w tym miejscu mają potrwać do końca czerwca. Dziś nieczynna była większość urzędów. W związku z tym, że Święto Trzech Króli w tym roku wypada w sobotę, pracownikom przysługuje dodatkowy dzień wolny. W urzędach skarbowych i urzędach wojewódzkich ten dzień wyznaczony został dziś, w pozostałych instytucjach administracji państwowej dziś bądź w piątek. Cztery nowe pojazdy trafiły do częstochowskich strażaków.
Dwa to są średnie samochody ratowniczo-gaśnicze, gdzie jeden trafił do jednostki ratowniczo-gaśniczej numer cztery w Koniecpolu, a drugi do jednostki numer dwa w Częstochowie. Dodatkowo jeszcze posiadamy dwa nośniki kontenerowe oraz jeden kontener sanitarny.
W powiecie częstochowskim rocznie strażacy wyjeżdżają nawet do sześciu tysięcy zdarzeń, dlatego uzupełnianie zasobów sprzętowych jest niezbędne. Od jutra przez tydzień będzie można w Jaworznie oglądać lokale wyznaczone do kolejnej edycji programu Mieszkanie za remont. Tym razem gmina przygotowała sześćdziesiąt takich mieszkań. Na stronie Miejskiego Zarządu Nieruchomości Komunalnych znajduje się lista wraz z adresami, stawką czynszu oraz minimalnym zakresem i szacunkową wyceną prac remontowych. Wnioski w programie będzie można składać od piętnastego stycznia do piętnastego lutego. Od dziś więcej kursów autobusowych z Bielska Białej do Wilkowic. O porozumienie gmin w tej sprawie wnioskowali sami pasażerowie.
Mamy nadzieję, że to rozwiązanie sprawi, że w tych autobusach będzie więcej miejsca, no i przede wszystkim, że pasażerowie będą mogli sobie układać te swoje potrzeby pod kątem tego bardziej zoptymalizowanego rozkładu jazdy.
Linia numer dwa kursuje pomiędzy osiedlem karpackim w Bielsku Białej a Wilkowicami lub w zależności od rozkładu jazdy kończy bieg na przystanku w Mikuszowicach na granicy Bielska Białej z Wilkowicami. Dawid Litka, Aktualności.
Po ostatnich opadach śniegu, którym towarzyszył silny wiatr, ponownie wzrosło zagrożenie lawinowe na Babiej Górze. W niektórych miejscach leży już ponad metr śniegu, a tam, gdzie wiatr utworzył głębokie zaspy, śniegu jest jeszcze więcej. Co sprawia, że warunki do pieszych wędrówek są bardzo trudne, a przy tym mocno zróżnicowane.
Możecie Państwo znaleźć miejsca na Babiej Górze, gdzie śnieg jest zupełnie wywiany, a możecie znaleźć takie, gdzie będzie go ponad metr czy, czy półtora metra. Dlatego wiatr i, i kolejny opad śniegu plus temperatura teraz no, stanowią bardzo, bardzo wysokie czynniki ryzyka i stąd podniesienie stopnia lawinowego.
W ciągu ostatniej doby na Babiej Górze, która jest najwyższym poza Tatrami wzniesieniem w Polsce, spadło ponad dwadzieścia centymetrów śniegu. To znacznie więcej niż przewidywały prognozy meteo. Duże masy śniegu zalegające w stromych żlebach niosą poważne ryzyko lawiny. Jej samodzielne zejście jest wprawdzie mało prawdopodobne, ale pod dodatkowym obciążeniem spowodowanym przez wędrujących turystów lawina może zostać łatwo podcięta. Szlaki turystyczne na Babiej Górze są nieprzetarte, co dodatkowo utrudnia wędrówkę i wydłuża czas przejścia.
Rozpoczyna się pierwszy z pięćdziesięciu tygodni w mieście nauki. Przez cały rok w Katowicach odbywać się będą wydarzenia prezentujące wiedzę z różnych dziedzin. Tematem przewodnim pierwszego tygodnia jest zimno. Poznamy fakty i mity dotyczące chłodu oraz jego wpływu na otoczenie i organizmy żywe. O szczegółach Dominik Styczeń.
Gorący zapał w zimnym tygodniu.
To może być również pianka jadalna.
Tak w skrócie można opisać emocje towarzyszące uczniom szkoły podstawowej numer dwadzieścia jeden z Jaworzna. Wśród nich trzynastoletni Szymon. Powiedz, jak ci się tu dzisiaj podobały te pokazy?
Były bardzo fajne. Dzięki temu, dzięki tym pokazom nauczyliśmy się, że y, nauka może być ciekawa. Fizy- nauka fizyki może być ciekawa.
Rozpoczynające się dziś wydarzenia Zimny Tydzień to pierwszy z pięćdziesięciu tygodni zaplanowanych w tym roku. Każdy z nich poświęcony będzie innej tematyce.
Pierwszy tydzień związany tak naprawdę z zimnem. No a dlaczego zimno? No bo to chyba taki pierwszy tradycyjny tydzień w, w czasie roku, który akurat nam się z zimnem kojarzy.
Uczestnicy spotkań zorganizowanych w jego ramach będą mieli możliwość zapoznania się z szeroko pojmowanym zagadnieniem chłodu i niskich temperatur, z którymi mamy do czynienia zarówno w nauce, jak i życiu codziennym.
Przede wszystkim jest to istotne, że młody człowiek może coś zobaczyć, wykonać samemu i przekonać się, że czasami intuicja może zawieść i pomimo tego, że mózg myśli, że dany eksperyment może wyglądać inaczej, on się przekona, że o, jednak jest niespodzianka, nie spodziewałem się tego efektu.
Poruszone zostaną między innymi tematy z zakresu medycyny, biologii, fizyki, geografii, inżynierii, kryminalistyki czy gastronomii. Prezentacje prowadzone są pod okiem doświadczonych naukowców i często bardzo widowiskowe.
Łączymy to razem.
Eksperymenty mają rozwijać wśród słuchaczy ciekawość i kreatywność do samodzielnego działania.
Czego w przyszłości możemy oczekiwać od takich ludzi? No przede wszystkim tego, że sami coś będą w stanie kreatywnie stworzyć. I mamy nadzieję, że uruchamiamy u nich ten potencjał i da im się to w życiu osiągnąć.
pięćdziesiąt tygodni w Mieście Nauki to pasmo programowe, które w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wpisuje się w kalendarz wydarzeń związanych z przyznaniem Katowicom tytułu Europejskiego Miasta Nauki. Jest to pierwsze miasto Europy Środkowo-Wschodniej mogące pochwalić się tym osiągnięciem. Dominik Styczeń, Aktualności.
To już ostatnie przygotowania. szóstego stycznia po raz piętnasty na ulice polskich miast wyjdą orszaki Trzech Króli. Nie inaczej w Śląskiem. W drogę za Gwiazdą Betlejemską będzie można udać się w sześćdziesięciu miejscowościach regionu.
Tegoroczna edycja odbywa się pod hasłem W jasełkach leży Orszak Trzech Króli upamiętnia sceny z Biblii. Tuż po narodzinach Jezusa w żłobie odwiedziło go trzech mędrców ze wschodu, którzy oddali mu pokłon. Do Betlejem miała ich prowadzić gwiazda. Królowie Kacper, Melchior i Baltazar symbolizują ludzi, których przyszedł zbawić Chrystus. Orszak Trzech Króli to największe jasełka w kraju i prawdopodobnie na świecie. W zeszłorocznej edycji uczestniczyło w nich ponad trzy miliony osób. Listę miejscowości, w których w tym roku odbędą się orszaki, można znaleźć na stronie internetowej. A teraz inne narodziny. Przyszedł na świat wraz z Nowym Rokiem i przy akompaniamencie fajerwerków Tymon. Pierwsze dziecko, które przyszło na świat w województwie śląskim w tym roku, chłopiec, narodził się dokładnie minutę po północy w Centrum Zdrowia w Mikołowie. Nowy mieszkaniec regionu w chwili narodzin ważył trzy tysiące siedemset osiemdziesiąt gramów i mierzył pięćdziesiąt siedem centymetrów. Rodzicom gratulujemy. Mamy nadzieję, że Tymon od tej pory będzie wiernym widzem aktualności. I tak kończymy główne wydanie. Za chwilę sport na naszej antenie. Ja już dziękuję Państwu za uwagę. My ponownie spotykamy się w wieczornym podsumowaniu dnia o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Do zobaczenia.